Tangens kąta alfa zaznaczonego na rysunku jest równy, czyli mówimy o funkcjach trygonometrycznych w układzie współrzędnych. Jeżeli byśmy spojrzeli do tablic maturalnych, to w układzie współrzędnych wiemy, że tangens kąta alfa to jest y do x. Zatem nasz punkt P, który mogę sobie tutaj odczytać, punkt P ma współrzędne minus cztery, y pięć. Zatem to mam x, to mam y. Muszę tylko odpowiednio wyliczyć tangens tego kąta. Y to jest pięć, x to jest minus cztery, zatem to jest minus pięć czwartych. Szukam takiej odpowiedzi, czy mam minus pięć czwartych. To jest odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.